Skocznia w Garmisch-Partenkirchen razem z polską reprezentacją na treningach. Mamy takie szczęście, że akurat trafiliśmy na treningi letnie i możemy się przyjrzeć, jak Stoch i pozostali skaczą. Zobaczcie, jak to wygląda.
Leci.
Poszedł. Piękne wyjście z proga telemark i lądowanie trochę blisko. O.
Wir täten da oben im Flachen landen.
Tak, to są odległości.
Najdalej 150.
Poszedł. O, dalej poszedł. Tu. Hamowanie na tyłku.
A plecaczka nie doleciał.
Nie był piękny telemark.
A tutaj główny sędzia Schubert.
Tak. Bo naprawdę wszyscy siedzieli przed telewizorami i oglądali skoki.
Tak wygląda podłoże skoczni na czas letni. Czekamy na drugą serię skoków treningowych polskiej reprezentacji. Za chwilę się rozpoczną na olimpijskim obiekcie w Garmisch-Partenkirchen. Nie mogliśmy mieć większego szczęścia. Leci, leci. Poszedł.
W życiu bym nie zeskoczyła. W życiu swoim, jak teraz usłyszałam, jaki to jest huk, jak szybko, z jaką prędkością oni lecą, w życiu bym nie skoczyła. Berenika, nie będziesz skakać.
To był Kamil Stoch czy ktoś inny?
<laughs> Nie wiem, ale ładnie poleciał.
Po co winda leci? Przecież pusta.
Nie wiem. Uwaga. Czekamy na kolejnego zawodnika. Leci. Oż ty. No, z dołu to nie robi takiego wrażenia jak tutaj, nie? Słychać najpierw szum, a dopiero potem widać, jak wyskakują. Prędkość jest kolosalna i dopiero jak jesteś blisko tutaj, przy samej skoczni, to widzisz, jaka to jest szybkość, jaka to jest.
Leci!
Jak samolot. Jakby się podobały się skoki?
Tak, i chcę tak naprawdę chcę skakać.
Już chcesz być, tak? Skoczkiem? No właśnie, tak to jest. Mamy tutaj porównanie skoczni do Airbusa 380. No więc jak widać, nie jest to mały obiekt. Widać na zdjęciu, jak technika w ciągu ostatnich lat się zmieniła. Kiedyś skoki wyglądały w ten sposób, trochę miało to przypominać chyba lot ptaka. Pierwsza skocznia też wyglądała zupełnie inaczej, bo była cała zrobiona z konstrukcji drewnianej. W tej chwili jest to już nowoczesny obiekt.